Kandydat koalicji rządzącej, pan Trzaskowski, wśród rolników uzyskał trzeci wynik z poparciem 12%. Więcej od niego miał przedstawiciel Konfederacji pan Mentzen, a 51,5% otrzymał kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. To powinno być absolutnie dla obecnej koalicji jakimś głosem, który powinien dotrzeć i pokazać, że wieś nie akceptuje polityki obecnego rządu. Szanowni Państwo, jedno z ostatnich posiedzeń Rady do Spraw Rolnictwa i Obszarów Wiejskich przy prezydencie Andrzeju Dudzie poświęcone było wyjątkowo ważnej, jak sądzę, sprawie dotyczącej polskiego rolnictwa. Mianowicie chcieliśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, jaka powinna i jaka jest rola organizacji rolniczych reprezentujących świat rolniczy w kształtowaniu polityki rolnej państwa polskiego i pośrednio polityki Unii Europejskiej. Wydaje się, i to było zdanie dość powszechne uczestników dyskusji, że trudno sobie wyobrazić tworzenie polityki rolnej, jej założeń, realizacji tej polityki na poziomie europejskim i krajowym bez zgody, bez akceptacji, bez uzgodnienia jej z rolnikami, z organizacjami rolniczymi reprezentującymi producentów rolnych, tych, którzy rolnictwem się praktycznie zajmują. Jednak głosy, które w dyskusji wybrzmiały, raczej sugerują, że kolejne rządy, to dotyczy również obecnego rządu, nie chcą wysłuchiwać opinii organizacji rolniczych, czasami traktując bardzo formalnie konsultacje, takie trochę pro forma, które mają pokazać, że niby z głosem społecznym ktoś się liczy, a de facto bagatelizować, marginalizować te opinie. Te głosy dotyczyły i Ministerstwa Rolnictwa, ale również Polskiego Ministerstwa Rolnictwa, podkreślam, ale również polityki Komisji Europejskiej, która udaje, że liczy się z organizacjami rolniczymi europejskimi, w szczególności po protestach, które były w ubiegłym roku. Wydawało się, że polityka rolna Unii Europejskiej będzie w jakiś sposób przyjazna rolnictwu europejskiemu, będzie uwzględniała również oczekiwania rolników, przecież wynikające nie tylko z jakichś ich partykularnych własnych interesów, ale dobrze rozumianego interesu konsumentów europejskich. Rolnicy podkreślają, że bezpieczeństwo żywnościowe Europy, tych prawie 500 milionów konsumentów europejskich, może być zapewnione tylko przez własne rolnictwo, nie przez import żywności z Ameryki Południowej, z Ukrainy, pewnie niedługo z Rosji czy z innych kierunków świata.
Tylko własne rolnictwo, pielęgnowane, efektywne, oczywiście modernizowane, może takie bezpieczeństwo zapewnić. I wydawało się, że Komisja Europejska po protestach rolniczych zmieni irracjonalną politykę wobec rolnictwa europejskiego, tę politykę klimatyczną, która jest bezsensowna, która niszczy rolnictwo europejskie, że ta korekta polityki Unii Europejskiej będzie wynikała z postulatów rolników, również odejścia od Zielonego Ładu, od tych umów o wolnym handlu, choćby z Ameryką Południową czy z Ukrainą. Niestety okazuje się, że kiedy strach przed rolnikami opadł i już został wybrany nowy Parlament Europejski, wtedy okazuje się, że z tych postulatów rolniczych nic nie jest realizowane. Rolnicy mówią, że nie chcą Zielonego Ładu. Pani von der Leyen twierdzi, że trzeba przyspieszyć wdrażanie Zielonego Ładu. Rolnicy obawiają się żywności taniej, ale jednocześnie nie spełniającej różnych wymogów europejskich, żywności z Ameryki Południowej. Komisja Europejska ustami swojej przewodniczącej twierdzi, że trzeba przyspieszyć ratyfikację i wdrożenie umowy z krajami grupy Mercosur. Kiedy rolnicy europejscy, w szczególności krajów graniczących z Ukrainą, podnoszą, że ta żywność produkowana na Ukrainie, przecież nie ukraińska, tylko wytwarzana w gospodarstwach, które są własnością wielkich międzynarodowych korporacji finansowych, powiązanych często z bardzo korupcyjnymi układami władzy ukraińskiej, że ta żywność zagrozi rolnictwu europejskiemu, jest gwoździem do trumny rolnictwa europejskiego, no to okazuje się, że Komisja Europejska wprost przeciwnie, przedłuża możliwości bezcłowego handlu żywnością z Ukrainy, de facto skazując rolników europejskich na klęskę. Pro domo sua. Również rolnicy podkreślali, te organizacje rolnicze, że z przykrością stwierdzają, że obecna władza pozoruje dialog z rolnikami, oczywiście w sensie formalnym rozmawiając, konsultując, dialogując, tylko że z tego nie ma żadnych efektów. Rozmawiajmy, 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 rozmawiajmy. I jeszcze dalej rozmawiajmy. To jest najczęściej opinia czy głos, który idzie z Ministerstwa Rolnictwa. Rozczarowanie To nie jest wątek, który chciałbym dzisiaj szczególnie poruszać, ale trudno od niego odejść dzień po pierwszej turze wyborów prezydenckich. Rozczarowanie rolników obecnym rządem jest bardzo duże. Tak jak pokazali kiedyś rolnicy żółtą kartkę Prawu i Sprawiedliwości, wykazując również błędy, które PiS popełniał, to po półtora roku rządów obecnej koalicji dość powiedzieć, że kandydat koalicji rządzącej, pan Trzaskowski, wśród rolników uzyskał trzeci wynik z poparciem 12%. Więcej od niego miał przedstawiciel Konfederacji pan Mentzen, a 51,5% otrzymał kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. To powinno być absolutnie dla obecnej koalicji jakimś głosem, który powinien dotrzeć i pokazać, że wieś nie akceptuje polityki obecnego rządu. Ale nie koncentrowaliśmy się tylko i wyłącznie na sprawach bieżącej polityki w Polsce. Trudno od tego uciec, ale to są jednak ważniejsze sprawy. Mianowicie, jak w przyszłości, jak w kolejnych latach wykorzystać ogromny potencjał tkwiący w polskich organizacjach rolniczych. Zaprosiłem nie tylko przedstawicieli organizacji syndykalnych, tych związkowych, które mają dynamikę, potencjał i możliwości organizowania również i protestów, i różnego rodzaju nacisków na polityków, ale zaprosiłem również przedstawicieli organizacji branżowych, przedstawicieli plantatorów buraków cukrowych, zbóż. Podobną strukturę mają organizacje zrzeszające producentów rzepaku, również zwierząt, hodujących zwierzęta. Tam jest ogromna wiedza merytoryczna, ogromna, co do technologii uprawy, odmian, sposobu przechowywania, dostosowywania do potrzeb rynkowych, powiązań z nauką, wykorzystywania innowacyjnych rozwiązań w uprawie czy też w hodowli. Ta wiedza jest ogromnym zasobem tkwiącym w organizacjach rolniczych. Natomiast problemem istotnym jest mnogość organizacji rolniczych, która sama w sobie nie byłaby niczym złym, gdyby te organizacje umiały z sobą współpracować. Obecny na posiedzeniu wiceminister Kołodziejczak stwierdził, że w Ministerstwie Rolnictwa jest zarejestrowanych czy dostrzeżonych 157 organizacji rolniczych, które mają osobowość prawną, które mają prawo wypowiadania się w ramach różnego rodzaju konsultacji.
Wydaje mi się, że tych organizacji jest nawet, nawet więcej, ale cóż z tego wynika? Nic. Te organizacje często są albo organizacjami na papierze, nie prezentującymi żadnej ani siły organizacyjnej, ani wiedzy i kompetencji, ani nawet jakichś intelektualnych możliwości. I te organizacje zamiast z sobą ściśle współpracować po to, żeby ich głos był słyszany, żeby ten głos dotarł do decydentów, pytanie, czy oni będą chcieli z tego korzystać, jest pytaniem otwartym, ale żeby ten wypracowany głos rozsądku, pewnego kompromisu, umiejętności godzenia interesów różnych grup rolników, żeby dotarł, to ten świat rolniczy musi mówić jednym głosem. Niestety tego głosu nie ma i wydaje się, że rządzącym zależy na tym, żeby właśnie ta kakofonia, ten wielogłos w dalszym ciągu utrzymywać, bo łatwiej takimi skłóconymi, pilnującymi swoich partykularnych interesów organizacjami zarządzać. Zresztą to dotyczy również i podziału społecznego, podziału, który niszczy Polskę, który pozwala liderom głównych partii zarządzać konfliktem, emocjami i nienawiścią. W przypadku organizacji rolniczych, i dyskutanci co do tego byli również zgodni, taką szczególną rolę powinien pełnić samorząd rolniczy, czyli izby rolnicze. Ja miałem zaszczyt kierować kiedyś Krajową Radą Izb Rolniczych. Jest to organizacja mi bliska, najmocniejsza z polskich organizacji rolniczych, dysponująca również odpisem z podatku rolnego, czyli wspólnych pieniędzy płaconych przez rolników. Podnoszone są czasami uwagi, zarzuty dotyczące tego, że polskie organizacje rolnicze, to dotyczy również izb rolniczych, wykazują pewne zależności od partii politycznych, a tak nie powinno być, chociaż członkowie samorządu rolniczego mają prawo do własnych poglądów politycznych, to jednak w działalności wobec władzy, w obronie interesów rolniczych muszą być organizacjami nie angażującymi się w popieranie tej czy innej partii politycznej, nawet bliskiej ideowo. To partie powinny zabiegać o poparcie organizacji rolniczych, o wykorzystywanie ich potencjału, wykorzystywanie programów, strategii przygotowywanych przez organizacje rolnicze. Ale niezależnie od również i pewnych afiliacji politycznych izb rolniczych, to jest organizacja, która ma podstawy w demokratycznych wyborach, która ma prawo wypowiadać się w imieniu wszystkich polskich rolników. Dysponuje również pewnymi środkami, które pozwalają jej łatwiej przygotowywać analizy, ekspertyzy, opinie i reprezentować świat rolniczy przed władzami krajowymi, również w ramach lobby rolniczego europejskiego przed władzami Unii Europejskiej. Dlatego jest potrzebna również zmiana ustawy o izbach rolniczych, która zwiększyłaby kompetencje uprawnienia samorządu rolniczego, sprawiłaby, że nie tylko byłaby ta organizacja kolejnym, jednym z wielu konsultantem przedstawiającym swoje opinie, ale partycypowałaby w jakiś sposób w wypracowaniu rozwiązań, które wspólnie wtedy realizowane przez Ministerstwo Rolnictwa, przez rząd, byłyby działaniami wspieranymi właśnie przez izby rolnicze, za które izby rolnicze brałyby również wobec rolników odpowiedzialność. Wydaje się, i taka jest konkluzja dzisiejszego spotkania, że nowe zorganizowanie świata rolniczego jest absolutnie niezbędne, bo zagrożeń dotyczących przyszłości rolnictwa w Polsce, rolnictwa, które tak mocno było również wspierane przez prezydenta Andrzeja Dudę, podkreślam to również z faktu upływającej kadencji pana prezydenta. Przypomnę zresztą, że pan prezydent podpisał porozumienia z dwiema organizacjami działającymi w imieniu świata rolniczego, czyli z Krajową Radą Izb Rolniczych i Niezależnym Samorządnym Związkiem Zawodowym Rolników Indywidualnych Solidarność, w których to porozumieniach zobowiązał się do troski również o sprawy rolnictwa. Na przyszłość jest potrzebne ścisłe współdziałanie organizacji rolniczych, najlepiej w ramach pewnej wiodącej roli samorządu rolniczego, bo tylko wtedy te organizacje rolnicze będą mogły wpływać, pozytywnie wpływać, choć czasami również i prawo protestu musi być wykorzystywane, na kształtowanie polityki rolnej państwa polskiego. Wieś nie może być traktowana jako problem, kłopot, zmartwienie. Właściwie gdyby jej nie było, gdyby nie było rolników, żylibyśmy w jakimś świecie szczęśliwości, bo ci rolnicy tylko i wyłącznie, zdaniem krytyków, mają pretensje i stawiają oczekiwania. To nieprawda. Polska wieś, polskie rolnictwo, wieś jest szerszym pojęciem oczywiście niż rolnictwo, ale trudno sobie wyobrazić wieś bez rolnictwa. To rolnictwo jest ogromnym, dobrym, pozytywnym zasobem. Zasobem gospodarczym, ekonomicznym, ale również zasobem kulturowym, zasobem społecznym, wpływającym na żywotność społeczności lokalnych i To polskie rolnictwo powinno być traktowane w sposób godny. Władze powinny również starać się rozwiązywać zgłaszane problemy oczywiście, ale tak prowadzić politykę wobec obszarów wiejskich i rolnictwa, byśmy ten zasób produkcji wysokiej jakości żywności, dużych ilości tej żywności, dość powiedzieć, że my jesteśmy krajem nadwyżkowym, znaczną część naszej żywności powinniśmy i chcemy eksportować, dzieląc się z nią z potrzebującymi na świecie. To jest wielki zasób, który może służyć na długie, długie lata naszemu społeczeństwu, naszemu narodowi. I żeby taką politykę kształtować, żeby taką politykę realizować, która sprawi, że tereny wiejskie nie będą się wyludniały, że będziemy mieli pod dostatkiem własnej żywności, że będziemy mieli bezpieczeństwo żywnościowe zapewnione przez naszych rolników, trzeba tę politykę kształtować w taki sposób, żeby organizacje rolnicze reprezentujące świat rolniczy miały również istotny wpływ na te działania, które będą podejmowały kolejne rządy. Dziękuję bardzo.